Dzisiaj spróbujemy zmierzyć się z takim pytaniem, które wielokrotnie pojawiało się w miejscach, gdzie rozmawiałem ze znajomymi o, o Panu Bogu, o wierze, o Panu Jezusie. Wielu pytało, a co z tymi, którzy nie wierzą? Będą zbawieni czy nie? Jak będą sądzeni? Skoro mówisz, że jakiś sąd też nas czeka, no tym więcej spróbujemy powiedzieć sobie w dzisiejszym kwadransie ku ze słowem, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Witajcie bardzo serdecznie w tym dzisiejszym kwadransiku ze Słowem, na który, myślę, czekało trochę osób, z którymi rozmawiałem jakiś czas temu i którzy myślę, będą mogli sobie też skonfrontować swoje własne przekonania. Pewnie niektórzy tacy się tutaj pojawiają, którzy, którzy nie są na naszym kanale regularnie, ale ten tytuł może ich w jakiś sposób zachęcił. Także witamy Was bardzo, bardzo serdecznie i chciałbym podzielić się z wami tym, co, co mówi Słowo Boże, tym, co. Też daje nam poznać Pan Bóg przez słowa Świętego Pawła w liście do Rzymian, i myślę, że jest to na pewno jakieś światełko, pewnie nie wyczerpanie całego tematu, ale jakieś światełko, które możemy rzucić na, na te wszystkie nasze mroki niewiedzy i pytań, na które nie znamy często odpowiedzi. Ale zanim zaczniemy, jeszcze raz chciałem Was serdecznie zaprosić na przygotowanie do święta Zesłania Ducha Świętego. Od 3 maja do samego święta pięćdziesiątnicy będziemy i na moim kanale, i na pogłębiarce. Mieć czas wprowadzenia każdy, każdego ranka i, i wieczorem medytacji Słowa Bożego. Będziemy zastanawiać się nad tym, Kim jest Duch Święty, co czyni Duch Święty w życiu człowieka, i jakie charyzmaty też chce wylewać do naszego życia. Więc mam nadzieję, że wielu z Was też zbliży się do osoby Ducha Świętego przez to, co będziemy razem z Danielem robić. Więc w opisie też tego kwadransika możecie znaleźć link do zapisów. A my dzisiaj otwórzmy sobie list do Rzymian, drugi rozdział, od 9 do 16 wersetu. Słowo Boże mówi tak. Zaczniemy trochę brutalnie. Udręka i ucisk dla duszy każdego, kto zło czyni. Dla Judejczyka najpierw, potem dla Helena. A chwała i cześć, i pokój dla każdego, kto czyni dobro. Dla Judejczyka najpierw, potem dla Helena. Bo u Boga nie ma faworyzowania osób, którzy zgrzeszyli nie mając prawa, także nie mając prawa ulegną zgubie. A ci, którzy pod prawem zgrzeszyli, na podstawie prawa zostaną osądzeni. Bo nie słuchacze prawa są sprawiedliwi przed Bogiem, lecz usprawiedliwienia dostępują wykonawcy prawa. Gdy bowiem poganie, którzy prawa nie mają, z wrodzonego wyczucia spełniają to, co jest w prawie, to oni choć prawa nie mają, dla siebie są prawem. Tak wykazują, że treść prawa wypisana jest w ich sercach. Świadkiem bowiem będzie ich sumienie i rachunki myśli, czy to oskarżających, czy biorących w obronę. W dniu, w którym Bóg przez Jezusa Chrystusa sądzić będzie ukryte sprawy ludzi, tak jak mówi to moja Ewangelia. Święty Paweł mówi o tym, że przyjdzie taki dzień, w którym Bóg przez Jezusa będzie nas sądził. I też w ostatnim odcinku mówiliśmy sobie o tym, że ci, którzy uwierzą, bo Jezus powiedział takie bardzo mocne, zbawienne słowa, że ci, którzy w niego wierzą, nie idą na sąd, lecz już ze śmierci przeszli do życia. To mówi nam. Że jeśli uwierzyliśmy w Jezusa, a prawdziwa biblijna, nowotestamentalna wiara polega na tym, że ta wiara sprawia, że nasze życia przemieniają się i zaczynamy żyć zgodnie ze słowem Boga, zaczynamy żyć zgodnie z Jego wolą czyli nie sama wiara na poziomie jakiegoś um, konceptu, teorii, ale wiara, która zmienia życie. Ta wiara w Jezusa, która zmienia życie, która czyni nowe, nowe uczynki pojawiają się w naszym życiu, wiara, która czyni. Ona daje zbawienie, i ona przynosi e, zwolnienie z sądu, wiara w Jezusa. Sprawia, że nie, nie idziemy na sąd ku potępieniu. Ale e, każdy z nas, kto już uwierzył w Jezusa, będzie, będzie sądzony z uczynków nie ku potępieniu, ale żebyśmy mogli dostać e, jakby w zgodzie z tym, jak żyliśmy, jako już nawróceni ludzie. Ale nie o tym, bo tu się trochę cofnąłem do tego, o czym mówiliśmy ostatnio. Przez Jezusa Chrystusa Bóg będzie sądził każdego z nas. I teraz to pytanie, które powiedzieliśmy sobie nieco wcześniej: w jaki sposób będą sądzeni niewierzący? Czy oni mogą być zbawieni, skoro wiara w Jezusa zbawia? To jeśli oni nie wierzą w Jezusa, to będą zbawieni czy nie. I teraz myślę, że trzeba podzielić też taką sytuację na takie dwa różne, dwie różne też koncepcje, dwie różne sytuacje. W momencie, kiedy człowiek usłyszał Ewangelię, a ją odrzucił, to odrzucił możliwość zbawienia i, i Bóg nie jest w stanie tego zrobić, bo dał, jakby z tym nic zrobić, bo, bo dał człowiekowi wolność. Więc ten, kto odrzuca Ewangelię, Czyli odrzuca usprawiedliwienie ze swoje grzechy, odrzuca spłacenie długu, bo tym jest odrzucenie Ewangelii, spłaceniem Twojego długu, więc jest to nawet nielogiczne. Jak możesz nie chcieć, żeby ktoś spłacił Twój dług? Jezus to zrobił, ale potrzebujesz w Niego uwierzyć, by to przyjąć. No ale są ludzie, którzy nie chcą. Tacy będą potępieni, sami się potępiają. Ale są też ludzie, którzy nigdy nie usłyszeli Ewangelii. I o to często są pytania największe. Co jeśli ktoś się urodził w buszu i nigdy nie usłyszał o Jezusie. Nigdy nie słyszał o tym, że jest ktoś taki, jak Jezus. A tak tacy ludzie jeszcze istnieją i są takie miejsca, obszary na ziemi. I Słowo Boże mówi, święty Paweł mówi, że tacy ludzie będą sądzeni na podstawie swojego sumienia. Czytamy. Gdy bowiem poganie, którzy prawa nie mają, tego prawa Bożego, przykazań bożych, zwrodzonego wyczucia spełniają to, co jest w prawie, to oni, choć prawa nie mają, dla siebie są prawem. Tak wykazują, że treść prawa wypisana jest w ich sercach. Mój znajomy mówił kiedyś o misjonarzu, który był w środku dżungli, i mówiło o tym, że kiedy zabijali jakieś zwierzę, ich sumienia były no, gdzieś nadszarpnięte i wiedzieli, że nawet zabijając jakieś zwierzę dla swojego Boga tam w lesie, w, tym, w tej dżungli, że oni muszą sobie jakoś się z tego obmyć, bo, bo czuli jakoś wewnętrznie, że jest to grzech, że jest to coś złego, że zabijanie życia jest czymś złym. Że kiedy człowiek, nawet nie mając prawa Bożego, gdzieś wypisanego na, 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 na piśmie, na kartach, nie mają Biblii, nie mają przykazania, nie zabijaj. Ich serca, ich sumienia mówią im, żeby tak nie żyć, żeby tego nie robić. I wtedy ten sąd odbywa się bez prawa, bo nie mają prawa, ale na podstawie prawa wypisanego w ich sercach. Czyli to, czy sumienie, które mieli, czy oni się z tym sumieniem liczyli, czy nie. I czytamy tutaj, że treść prawa jest wypisana w sercach ludzi. Świadkiem będzie ich na tym sądzie, ich sumienie i rachunki myśli, czy to oskarżających, czy biorących ich w obronę. I to jest, powiem Wam, trochę budząc, gdzieś budzące moją taką wątpliwość pod kątem tego, czy to jest bycie w naprawdę w, dobrym, w dobrej sytuacji, w dobrym miejscu, bo każdy z nas jakby spojrzał sobie w swoje serce i w swoje sumienie i zadałby sobie pytanie: czy zawsze żyje w zgodzie z sumieniem? No to Odpowiedź byłaby chyba prosta, no nie zawsze, czasami robimy coś pod różnym wpływem, oczywiście emocji, sytuacji, osób, okoliczności, że wykraczamy poza swoje sumienie. I jeśli miałbym pójść do, na sąd, przed Boga, który będzie wiedział wszystko, co się we mnie dzieje, to nawet nie tylko chodzi o sumienie, czytamy o rachunkach myśli. Świadkiem bowiem będzie ich sumienie i rachunki myśli, czyli to, co się dzieje w mojej głowie, czasem strach pomyśleć, co się dzieje w naszej głowie. Jeśli to wszystko ma być obnażone na, na, na dniu sądu, no to, to nie jesteśmy w dobrym położeniu, nie jesteśmy w dobrym miejscu. Taki człowiek nie jest w miejscu pewnie, w którym chciałby się znaleźć. I, i człowiek, który będzie żył w zgodzie ze swoim sumieniem, ma szansę zostać zbawiony. Ale myślę, że nie jest to naprawdę łatwa sytuacja, bo większość z nas mamy tą skażoną naturę grzechem, większość z nas ciągnie do, do, do nieprawości, do tego, żeby gdzieś zrobić coś poza swoim sumieniem. I, I my, jako chrześcijanie, mamy tą przewagę, że Pan Bóg daje nam przez wiarę w Jezusa łaskę, to znaczy siłę do tego, by żyć. W dyscyplinie duchowej, że człowiek żyjący prawdziwie w Duchu Świętym, człowiek żyjący wiarą w Jezusa, człowiek żyjący prawdziwie żywą Ewangelią, w relacji z Duchem Świętym, tak jak powiedziałem, będzie miał siłę do tego, by przeciwstawić się pokusom, by, by żyć w zgodzie z własnym sumieniem, które Bóg mu dał, które Bóg oczyścił. Bo po nawróceniu słyszałem bardzo wiele świadectw. Sam tego doświadczyłem. Jak Bóg daje ci nowe sumienie, coś co kiedyś nie było grzechem nagle staje się dla ciebie grzechem. Coś co było kiedyś dla ciebie czymś normalnym teraz staje się czymś w jakiś takim sposobem, w którym ty nie chcesz żyć i nie chcesz w tym brać udziału. Mam wielu takich znajomych we wspólnocie, którzy naprawdę żyli w hardkorowej rozpuście przed nawróceniem, a teraz nawet sumienie im wyrzuca, kiedy spojrzą z porządliwością na, na, na dziewczynę. To jest coś nie do zrobienia swoją własną siłą, ale to Bóg oczyszcza sumienie, Bóg przemienia sumienia, żebyśmy mogli zacząć i daje siłę, byśmy mogli zacząć żyć w zgodzie z tym, co się w naszym sumieniu dzieje. I bez łaski Bożej, jeśli mamy być sądzeni, to naprawdę nie jest to, nie jest to Myślę, taka sytuacja, w której, jeszcze raz to powiem, ktokolwiek chciałby się z nas znaleźć. Czyli na pytanie, czy, czy niewierzący mogą być zbawieni, myślę, nie możemy powiedzieć, że nie. Nie możemy powiedzieć, że nie ma takiej możliwości, bo Pan Bóg wie, że będzie szukał każdego człowieka do końca i będzie szukał sposobu, by go odkupić, by go, by go znaleźć, by go zbawić do, do ostatniej chwili jego życia. I nawet jeśli ktoś popełnił samobójstwo, to nigdy nie wiesz, czy w ostatniej sekundzie nie, nie pokazał mu się Jezus i nie, nie odpuścił mu grzechów, nigdy nie wiesz, co się stało w ostatniej myśli człowieka przed śmiercią. Więc nie możemy oceniać, nie możemy osądzać, potępiać, bo to nie jest nasze zadanie. Ale dzisiaj tym odcinkiem chciałem powiedzieć, pokazać, być może w taki yy, trochę sposób spontaniczny i może nie jakiś pełny. Jestem pewny, że to nie jest pełna odpowiedź na to pytanie, na to zagadnienie. Ale chciałem pokazać ten fragment ze słowa Bożego Listu do Rzymian, w którym święty Paweł mówi, że ci, którzy nie znają prawa, nie znają Bożego prawa, będą sądzeni na podstawie ich sumienia. I myśli, które mieli, sumienia, które ich czasem oskarża, czasem usprawiedliwia, myśli, które czasem są święta, czasem nie są święte. Kiedy położysz ufność w Jezusie, wtedy nie musisz się bawić w kalkulator, nie musisz się bawić w kalkulacje. Kiedy pokładasz ufność w Jezusie, wiesz, że to On Cię zbawia, a nie Twoje wysiłki, Twoje próby. I za każdym razem, kiedy upadasz, wiesz, że masz tego, kto cię, masz, masz kogoś, kto cię usprawiedliwia przed Ojcem, masz kogoś, kto, kto daje ci drugą szansę, masz kogoś, kto obmywa cię swoją krwią, bo On jako święty wziął nasze nieprawości na siebie. On jako czysty, On jako ten, który nie miał grzechu, wziął na siebie nasz grzech, abyśmy my mogli wziąć Jego czystość, Jego świętość. To jest naprawdę dobry układ, i to wyróżnia chrześcijaństwo wszystkich innych religii i systemów filozoficznych, mamy po swojej stronie kogoś, kto ma moc nas zbawić i usprawiedliwić. I Panie, chcemy Cię o to dzisiaj poprosić, byśmy umieli korzystać. Z tego zbawienia, które nam dałeś, byśmy umieli skorzystać z łaski, którą otrzymaliśmy, i byśmy naprawdę dzisiaj potrafili zaufać Tobie. I prosimy Cię za tych, którzy Cię jeszcze nie znają, którzy Cię odrzucają, szczególnie za tych Cię prosimy, którzy gdzieś świadomo, świadomie Cię odrzucili, aby mogli zrozumieć i pojąć, jak wielką łaską jest uwierzyć w Ciebie, jak wielkim darem jest poznać Ciebie. I Panie, prosimy Cię, daj im łaskę, daj im przebaczenie. I daj im dzisiaj nową możliwość, by Cię spotkali i poznali. Prosimy Cię za tych też, którzy nigdy nie usłyszeli Ewangelii, by się otworzył im drzwi do tej zbawczej prawdy, do wiary, która ich zbawi i usprawiedliwi. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś dobry, miłosierny i łaskawy. I prosimy Cię dzisiaj, daj nam swoją łaskę, swoją miłość, swoją moc i bądź błogosławiony teraz i na wieki wieków. Amen. Także pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się już niedługo w kwadransiku ze Słowem.